Chwil Jezusa Chrystusa na szubienicy krzyża, kiedy świadom jest, że Jego życie dobiega końca. Spoglądając z krzyża w dół, dostrzegając pod nim swoją matkę i umiłowanego ucznia Jana, wypowiada słowa: Niewiasto, oto syn twój. A do ucznia: synu, oto matka twoja. I od tego momentu Maryja, Matka Boga i naszego Zbawiciela, staje się matką każdego z nas. Od tego momentu my, grzeszni, słabi, upadli, staliśmy się dziećmi Bożej Matki. Oto pielgrzymujemy do tronu tej Matki. A hasłem tej pielgrzymki to słowa: krzyż drzewem życia. Gdy posłuchamy rozmów ludzi w pociągu, tramwaju czy na ulicy, to najczęściej słyszymy, jak wszyscy narzekają. Narzekają na rząd, na politykę, na zarobki, na sąsiadów, narzekają na współmałżonków, na dzieci, młodzież. I każdy, który narzeka, uważa, że to on ma właśnie rację, że to on jest pokrzywdzony, że to inni ponoszą za to winę, nie on sam. Inni są odpowiedzialni za to, że nie ma zgody, zaufania, wyrozumiałości, pokoju, miłości i jedności między ludźmi. A tymczasem źródłem podziałów, wszelkich niepowodzeń jest niewątpliwie grzech, którego my wszyscy doświadczamy, który nie jest nam obcy. Zadanie stoi przed każdym z nas, aby zerwać z grzechem, aby wejść na drogę pokuty i pojednania z Bogiem.
I tylko wtedy będziemy przeżywać radość i szczęście. Tylko wtedy będziemy mogli być zadowoleni z naszego życia. Jeżeli przezwyciężymy w sobie samym zło, grzech. Jeżeli będziemy naprawdę ściśle zjednoczeni z kochającym nas Bogiem. Po to przecież Bóg posłał swojego Syna na ziemię, aby wziął krzyż naszych grzechów, aby dokonał na nim naszego zbawienia, naszego pojednania z kochającym Ojcem. To właśnie tam, na Kalwarii, na szubienicy krzyża dokonało się nasze zbawienie. Grzech i szatan został zwyciężony. Ale trzeba, abyśmy o tym pamiętali i właśnie w tym znaku krzyża szukali mocy i siły do nieustannego naszego odradzania się, do nieustannego przemieniania swojego życia w lepsze, szlachetniejsze. Trzeba, abyśmy umieli w naszym pielgrzymowaniu nie tylko do tronu Matki, ale przede wszystkim w tym naszym pielgrzymowaniu do domu Ojca, do naszej Ojczyzny, którą, jak mówi święty Paweł, jest niebo, zatrzymać się i pomyśleć, jakimi wartościami żyjemy, jakimi wartościami kierujemy się w naszym codziennym życiu i postępowaniu. Co jest dla nas najważniejsze. Tak często zaciera się w naszym pielgrzymowaniu ten ostateczny sens. Sens zjednoczenia z Bogiem wiecznej szczęśliwości. Tak często zabiegamy o wszystko, tylko nie o to, co jest najważniejsze. I dlatego trzeba, tak jak mówi jedna z religijnych piosenek, zatrzymać się na chwilę, odetchnąć pięknem życia i pomyśleć, po co żyję, jak żyję.
Temu ma służyć między innymi nasze to coroczne pielgrzymowanie do domu Matki. Przecież sługa Boży Jan Paweł II, kiedy po raz pierwszy przyjechał w odwiedziny do swego ojczystego kraju, tam na Jasnej Górze powiedział, że tu każdy może przyłożyć ucho do serca Matki, aby słyszeć tętno życia ojczyzny, życia wszystkich zamieszkujących ten kraj. I właśnie idziemy, aby wsłuchiwać się w to tętno serca kochającego nas bez reszty, troszczącego się o nasze zbawienie. To przecież On tam na Jasnej Górze, ale również i w innych miejscach świata, objawiając się wszędzie, wzywa nas do pokuty, do przemiany naszego życia, do szczerej modlitwy za grzeszników. Bo Chrystus umarł za wszystkich, pragnął szczęścia wszystkich, lecz niestety człowiek sam odrzuca to dobro, tę łaskę Chrystusowego zbawienia. A ona, jako zatroskana i kochająca matka, nad tym boleje i cierpi. I dlatego tak często interweniuje, tak często wzywa do opamiętania i przemiany życia. Może nam, wybierającym się w to pielgrzymowanie do jej tronu, nie potrzeba nawrócenia. Ale przecież ile znamy osób obok nas żyjących, którzy zapomnieli o swoim powołaniu, którzy już dawno zatracili więź z Bogiem, zgubili drogi prowadzące do Boga. I może za nich trzeba właśnie podjąć ten trud pielgrzymowania. Krzyż drzewem życia. Tak, tam na szubienicy krzyża dokonało się nasze zbawienie. Rozpoczęło się nasze życie wieczne, wieczne w zjednoczeniu z Bogiem. Trzeba, abyśmy nie zatracili tej łaski wysłużonej nam przez Chrystusa na krzyżu. Trzeba, aby od tego momentu krzyż stał się nie narzekaniem, przygniataniem nas do ziemi, ale Rzeczywiście symbolem naszego ostatecznego zwycięstwa. To nasze pielgrzymowanie to przecież nic innego jak również dźwiganie codziennego krzyża, bo przecież niełatwo będzie przejść tych kilkadziesiąt kilometrów dziennie. Może będzie za gorąco, innym razem może za mokro, może spotkamy różnego rodzaju niewygody. To właśnie ten krzyż, który ma przypominać nam, że na nim Chrystus dokonał naszego zbawienia. I my, jeżeli będziemy ufnie i wiernie wpatrywali się w ten krzyż, jeżeli ten krzyż naszego codziennego życia szczerze i prawdziwie ukochamy, przylgniemy do tego krzyża, to nasze życie nabierze nowych wartości.